Czyste powietrze dla powodzian. Program jest, ale chętnych do skorzystania niewielu. Dotychczas rozdysponowano nieco ponad 8 milionów złotych. Pieniędzy jest 10 razy więcej.
O pomoc mogą ubiegać się ci, którzy jeszcze nie korzystali z programu, a szacowany procent zniszczeń w wyniku powodzi nie jest mniejszy niż 5%. Zakres pomocy jest za to duży.
Na wymianę stolarki okiennej i drzwiowej, na termomodernizację budynku, na wymianę przede wszystkim nieefektywnego źródła ciepła, na pompy ciepła, na pompy ciepła powietrze-powietrze, na piece na pelet.
Tymczasem w gminie Lewin Brzeski w konsultacjach uczestniczyło ponad 200 mieszkańców. Wniosków o pomoc złożono 40.
Bardzo dużo osób też odpada, bo dużo osób już wcześniej skorzystało z programu Czyste Powietrze.
Najwięcej zniszczeń było w samym Lewinie oraz wsiach Wronów i Kantorowice. Nie wszyscy wiedzą, jak ubiegać się o pomoc. Obawiają się także problemów z wypełnianiem dokumentów.
Jeżeli zostało złożonych tych wniosków, z tego co słyszałam, 200, no to mało ludzi korzysta z tego i mało pewnie wie.
Niektórych zniechęca dużo formalności, aczkolwiek my staramy się i pomagamy oczywiście mieszkańcom przy składaniu takich wniosków.
Zachęcamy do odwiedzenia punktu konsultacyjnego, który jest u nas w Wydziale Gospodarki Komunalnej i Ochrony Środowiska. Tam mogą Państwo uzyskać wszelkie niezbędne informacje, ale także pomoc w wypełnieniu wszystkich formalnych dokumentów.
Sołtys wsi Kantorowice zamierza złożyć wniosek na wymianę pieca i liczy na pomoc urzędników gminy.
Na pewno gmina będzie chciała pomóc, bo nie każdy siedzi w papierach. No, po co ma siedzieć i 2-3 dni myśleć nad tym, jeśli są urzędnicy, którzy znają się na rzeczy.
Gminy czekają na mieszkańców. Wojewódzki Fundusz liczy, że składanie wniosków przyspieszy i cała pula zostanie wykorzystana. Nabór trwa do końca marca.